Wszyscy zdajemy się mieć pewne bariery, granice. I wszyscy pragniemy przełamywać swoje bariery i granice. Nawet jeżeli nie mamy odwagi tego robić, to jednak chcielibyśmy to zrobić, gdybyśmy tylko mogli. Czyż nie? Jednak warto się zastanowić, czym bylibyśmy bez tych granic, bez tych barier. Czy byłbym tym, kim jestem, gdyby nie to, co mnie ogranicza? I można skupić się tutaj na aspekcie fizycznym, materialnym, jak to nazywamy, choćby ciele. Czy gdyby nie granica, jaką jest moja skóra, to czy moglibyście rozpoznać Marcina, BaldWiseGuya? Zdaje się, że nie, bo gdzie bym się wtedy kończył? Czy w ogóle bym istniał jako ta forma? Bo widzicie, sama forma, słowo forma jest bardzo istotne, ponieważ forma zawsze ma jakieś kontury. Każda figura geometryczna to jakaś forma, która jest sobą, jest tym, czym jest, ponieważ ma konkretne granice. A zatem, czym byłbym bez tych granic, bez tych barier, gdyby udało mi się wyzwolić i przebić przez te wszystkie bariery i granice? Gdybym nie miał podłoża jako granicy i nie mógł chodzić, i gdybym nie miał nieba jako granicy i nie mógł iść do góry, to gdzie byłbym? Czym byłbym? No cóż, widzicie, zdaje się, że kiedy wyobrazimy sobie postrzegania świata, istoty bez granic, to dochodzimy do wniosku, że coś, co nie ma granic, zaczyna zawierać w sobie wszystko, co jest. A to wszystko, co jest, zdaje się być nieskończone, bo w momencie, gdy stwierdzimy, że jest skończone, to nadajemy wtedy temu jakąś formę.
Jednak pojawia się pytanie, co jest poza tą formą, co jest poza tą granicą. No i prędzej czy później nieuniknione jest to, że docieramy do momentu, kiedy dotykamy nieskończoności. I wyobraźmy sobie, że jest taka istota, niezbędna istota, którą wielu z nas nie nazywa Bóg, ale Bogiem jest. Ponieważ to, co często nazywamy Bogiem, to jakieś wyobrażenie na temat Boga. Zamykamy go w jakiejś formie, w jakieś granice i czynimy z niego coś mniejszego Bogu, prawda? Czyż nie słyszeliśmy bądź nie czytaliśmy, że Bóg jest wszystkim? A zatem, kiedy mówię wszystko, to mam na myśli Bóg. Gdzie kończy się wszystko? Nie kończy się. Gdzie kończy się Bóg? Nie kończy się. Jest nieskończony. Czy Bóg jest miłością? Czy słyszeliście takie zdanie? Może czytaliście? <clears throat> Widzicie, postrzeganie. Ja postrzega ciebie. Inne. Dzięki temu, że ja postrzegam, to inne jest. Dzięki temu, że inne jest, ja mogę postrzegać. I dzięki temu jesteśmy. Wszystko jest. Bo widzicie, Trójca Święta to nic innego jak ja, ty i relacja, jaka między tymi dwoma częściami zachodzi. Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty, tak? Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Jednak widzicie, będąc w tym wszystkim, będąc częścią tego wszystkiego, rozumiejąc, że forma, jaką mamy, wynika tylko z ograniczeń, jakie dostaliśmy w tym jestestwie, rozumiemy też, że te granice realnie nas nie oddzielają od tego, co jest, od wszystkiego, od Boga. Jedynie nadają nam kształtu, nadają nam formy. I jest to piękne. Jest to wspaniałe, że tak właśnie jest. Gdybym był Bogiem, to z pewnością chciałbym, żeby tak było. Bo Jeżeli stwierdzimy, że tak jak buddyści, Bóg jest niczym, to wcale nie zabieramy mu żadnej z jego form, w jaką sobie przybiera. Ponieważ nicość nie polega na braku form. Nicość polega na braku opisu tych form. Przylepianiu im nalepek. To jest drzewo, to jest Marcin, to jest Kamil, to jest Kasia, to jest Madzia, to jest pies, to jest kot. Gdy przez moment nie nadajemy żadnych opisów, gdy przez moment nie oceniamy, co jest czym, tylko po prostu widzimy wszystko jako jedno, w różnej formie. Bo kiedy patrzymy na obraz, który jest rozlany, to my decydujemy, w którym miejscu co jest. Mówimy, w tej plamie widzę ptaka, a w tej plamie widzę domek. Więc rzeczywistość jest pewnego rodzaju wielkim testem Rorschacha, rozlaną plamą, w której my decydujemy, co jest, poprzez postrzeganie. I widzicie, gdy tak postrzegamy i jednocześnie coś jest, to czy to nie jest akt bezwarunkowej miłości, ponieważ te dwie rzeczy są dla siebie, te dwie cechy wszechświata, te dwa fundamenty wszechświata, istnienia, są dla siebie bezwarunkowo, żeby mogły być obie. I są całością. Jednocześnie poprzez sprawianie wrażenia, że nie są. I kiedy my jesteśmy dla kogoś bezwarunkowo i druga strona jest dla tej osoby, dla nas, też bezwarunkowo. Po prostu jesteśmy dla siebie. To czy to nie jest miłość? A zatem Bóg jest miłością. Bóg jest wszystkim i Bóg jest nicością. I zdaje się tylko najbardziej oddalone od rzeczywistości stwierdzenie, że nie ma czegoś takiego jak Bóg. To jest bardzo bliskie stwierdzenie rzeczywistości, jeżeli mówimy o Bogu, w którego trzeba wierzyć, aby był. Jednak wtedy mówimy o jakiejś wersji Boga, jakiejś formy, jaką ktoś stara się nadać Bogu, jakąś symboliczną wartość, jakiś obraz starego człowieka w niebie, białego, czarnego, żółtego, brązowego, w zależności w jakiego kraju pochodzi dana wiara.
Przecież wiadomo, że Bóg jest łysy. Wszyscy to wiemy, prawda? Jednak Bóg jest łysy, Bóg jest brązowy, Bóg jest biały, Bóg jest czarny, Bóg jest wszystkim. Wszystkim, absolutnie wszystkim, co jest. I to jest nieskończone. To jest nieskończone. A wszystkie wizerunki Boga wymagają ograniczenia Go, więc nie są Nim. Bo coś, co nie ma granic, coś, co jest nieskończone, nie może mieć formy, nie może mieć wizerunku. Dlatego jeżeli ktoś mówi wam, że trzeba wierzyć w Boga, to znaczy, że każe wam wierzyć w wizerunek, jaki on wierzy, w jaki przedstawia na temat Boga. Natomiast jeżeli poznamy Boga, zrozumiemy, czym jest Bóg, to zrozumiemy, że widzimy Go wszędzie, cały czas. I jest tak samo żywy jak my. Ponieważ inteligentna, żywa istota nie może pochodzić z nieinteligentnej, z nieżywej istoty. Tak jak obecnie nauka stara się nam to przedstawiać z takich czy innych powodów. To wszystko, co jest wokół nas, żyje. I drzewa mogą być, ponieważ nasze płuca produkują dwutlenek węgla. A my możemy żyć, bo drzewa produkują dzięki temu dwutlenkowi węgla światło w wodzie, przeprowadzają proces fotosyntezy i dają nam tlen. Więc ani moje płuca nie są kompletne bez drzew, ani drzewa nie są kompletne bez moich płuc. A formy, jakie przyjmujemy, to tylko sposób na identyfikację. Tak samo ograniczenia, nie tylko cielesne, budują mnie, formują mnie. To, że nie jestem w stanie skakać metr do góry, czy 1,5 metra do góry, a ktoś jest, to nas różni. To nadaje nam wizerunku, to nadaje nam formę. To, że mogę biegać 11 sekund na setkę, na 100 metrów w sprincie, a Usain Bolt może przebiec w 9 sekund 56 setnych, czy 58 setnych, jaki jest chyba rekord świata obecnie, to nas różni. Jednak nawet Usain Bolt nie może biec szybko w nieskończoność, bo wtedy byśmy go nawet nie zauważyli. Rozumiecie? Rozumiecie, o co chodzi?
Potrzebne nam są ograniczenia, potrzebne nam są bariery. Jednak każdy z nas te bariery ma w nieco innym stopniu w różnych miejscach, w różnych punktach. I o ile warto poszerzać swoje bariery, poszerzać to, czym jesteśmy, to, czym się czujemy, a można nawet to poszerzyć w nieskończoność i zrozumieć, że bariery są tylko tym, co widać, ale niekoniecznie tym, co my czujemy. Niekoniecznie muszą przedstawiać się tak samo w naszym postrzeganiu świata. Wtedy jesteśmy w stanie spojrzeć na rzeczywistość z punktu widzenia Boga i zrozumieć, co chcemy, jak chcemy, żeby ten świat wyglądał. I wziąć za to pełną odpowiedzialność i zrozumieć, że Bóg patrzy twoimi oczami, działa twoimi rękoma i czuje to, co ty. I pragnie tego, co ty pragniesz. Dlatego zrozum, że w Boga nie trzeba wierzyć. Bóg jest, bo jest wszystko, a ty jesteś częścią tego. Częścią, która ma formę. Jednak nigdy nie była oddzielona od wszystkiego. Czyż nie?